Drogie lwy, witam Was bardzo serdecznie. Dla Was wyciągnę osobno dzisiaj kartę na energię tygodnia między 26 września a 2 października. Zobaczymy, co Was czeka w tym tygodniu, jakie energie będą towarzyszyć, na co zwrócić uwagę, jakie ewentualnie podjąć działania lub co zrobić lub nie robić. Lew. As kielichów. As kielichów jest to taka karta, która mówi o roku obfitości, który kiedyś się tam otworzy. Czyli zaczną się jakieś fajne możliwości, zacznie się dobry czas, nowy czas, nowe pomysły, nowe realizacje, nowe szanse, które się pojawią i które warto chwytać, bo one mogą w przyszłości przynieść bardzo dobre profity. Jednak niestety ten czas może się okazać dla lwów takim bardzo czasem melancholijnym, łzawym. As kielichów bardzo często mi właśnie pokazuje łzy, płacz. Dużo też, jakby to powiedzieć, dobrze by było, żebyście lwy skorzystały jeszcze z ostatnich może fajnych promieni słońca i może dobrej jesieni i trochę spędziły czasu przy wszelkiego rodzaju akwenach. W Asie kielichów jest taka rada, żeby się wyciszyć, żeby nabrać energii i naładować akumulatory przy różnego rodzaju stawach, rzeczkach, fontannach, źródełkach, nawet oczkach wodnych. Tu jest właśnie ten czas właśnie dla pobytu i odpoczynku na łonie natury przy właśnie akwenach, przy wodzie. Drogi lwy, czas nowych szans, nowych pomysłów, nowych energii, czas nowych może nawet znajomości, może nie wielkiej miłości, bo w Asie kielichów to jest dopiero początek, natomiast bardzo możliwe, że poznacie kogoś fajnego, nowego, miłego, ciepłego i serdecznego. Może to być przyjaźń, może to być sympatia, przede wszystkim osoba, która wywrze na Was bardzo pozytywne wrażenia i da dużo takich emocji w środku. Tu jest ewidentnie właśnie ktoś nowy, ktoś, kto, jakby to powiedzieć, poruszy Waszym wnętrzem. Natomiast czy z tego dalej coś wyjdzie, to już będzie oczywiście zależało od Was. Pierwsze wrażenie będzie fajne, ale pamiętajcie, nie można zrobić drugi raz pierwszego wrażenia, więc też starajcie się tą osobę jakoś tak do siebie zachęcić. Nie zrazić, bo to z tego może być, jeżeli nie fajne, wielkie uczucie, to świetna przyjaźń, świetna sympatia, po prostu będziecie się lubić. Także Coś, jakiś początek, coś nowego, coś fajnego, które może się rozwinąć w bardzo dobrą sytuację, bardzo dobre, czy to pracę, czy to właśnie działanie, czy sympatię, czy związek. Natomiast będzie to też czas takiej właśnie melancholii niestety i spraw łzawych. Łono natury, wanna nawet, rzeka. No ja wiem, na łonie natury wanny raczej się nie spotka, zresztą za zimno jest, żeby się na łonie natury wejść na przykład do basenu. Ale to wszelakiego rodzaju woda w waszym otoczeniu może sprawić, że poczujecie się lepiej, komfortowiej i trochę się wzmocnicie. Przepraszam, że was ominęłam w tym głównym wątku jakoś tak, nie wiem, ale dla was specjalnie jest ta karta, jest no osobny filmik, także wszystkiego dobrego.